Tegoroczna piąta edycja warsztatów Tech Food Practic poświęcona jest oszczędzaniu energii. Skupiliśmy się w tym roku na zielonych źródłach energii, jak zielony wodór, fotowoltaika, energia z biogazowni i ciepło z wód geotermalnych. To był pierwszy panel wykładów. Druga część wykładów dotyczyła oszczędności energii, czyli wszelkich rozwiązań, nie, nie tylko związanych z, z energią czy z działami energetycznymi w przemyśle spożywczym, ale również związanymi z działami produkcji, czyli wszędzie, gdzie możemy zaoszczędzić energię. Nie mówimy tylko o energii elektrycznej, bo mówimy też o wodzie, o chłodzie, o cieple, o gazie. Więc referaty dotyczyły kogeneracji, dotyczyły rozwiązań automatyzacji procesów produkcyjnych. Były też prezentacje dotyczące układów chłodzenia. Natomiast trzeci panel poświęciliśmy zagadnieniom oszczędzania energii i mediów energetycznych, jak woda, jak ciepło. Trzy pierwsze wykłady doskonale się uzupełniały, dlatego że pierwszy prezentowany przez firmę Viverno dotyczył pomocy w uzyskiwaniu białych certyfikatów na modernizację kotłowni gazowych poprzez wdrażanie jednostek uzdatniania wody do przygotowania wody kotłowej. Kolejny referat firmy Aquafor dotyczył oszczędności z odzyskiwania wody z koncentratu po jednostkach odwróconej osmozy. Kolejny referat firmy Babcock dotyczył optymalizacji i innowacji, które mają miejsce i, i trendów dla kotłowni gazowych. Firma Mar- Marcor przedstawiła swoją technologię, która otrzymała patent. Nazywa się amoniakalne uzdatnianie wody w układach chłodzenia i polega ona na, jak my to mówimy, odsalaniu wody poprzez odparowanie. Jest to innowacyjna technologia, która e, pozwala e, bardzo zaoszczędzić zarówno wodę, ścieki, opłaty za ścieki, jak i chemię w układach chłodzenia. E, Głównym nurtem e, tegorocznych warsztatów Tech Food Practic było uniezależnienie się przemysłu spożywczego od zewnętrznych dostawców energii. Firmy dostawcze, które prezentowały swoje urządzenia i technologie, skupiały się na prezentowaniu rozwiązań, które miały zabezpieczyć zakład spożywczy we własne źródła energii bądź w ponowne wykorzystywanie tych źródeł, tak aby być zielonym, ekologicznym zakładem spożywczym. Dziękuję.